Cześć, z tej strony Daniel z kanału Piszpont Garage. Zapraszam do subskrybowania, dodawania łapek w górę, a w dzisiejszym odcinku opowiem o pierwszym motocyklu, jaki powinno się wziąć pod uwagę na pierwszy sezon oraz jaki strój wybrać. Zapraszam do oglądania. Co jest ważniejsze? Pierwszy strój czy pierwszy motocykl? Podchodząc do tego tematu zdroworozsądkowo, pierwszy strój. A dlaczego? Bo ta cena ciuchów jest naprawdę spora, jeśli by się chciało kupić naprawdę topowe i markowe rzeczy. To są kwoty rzędu, porządny kask się zaczyna od tysiaka, kurtka sama z 1002, spodnie, buty, to jest kupa kasy, jakieś 8-10 tysięcy, a są i też lepsze ciuchy, gdzie koszt takich ciuchów, jakby się chciało wydać, to jest jakieś tam 10 tysięcy złotych, a na przykład budżet mamy na sam motocykl 15. No to trochę to się mija z celem i chęć kupienia dobrych ciuchów. Ok, mam dobre ciuchy, ale teraz nie mam kasy na motocykl. Ja uważam, że na pierwszy sezon jeździmy w miarę ostrożnie i wiadomo, zawsze się może coś wydarzyć, ale nie wiem, bynajmniej ja nie wiedziałem do końca, jakim typem motocykla chcę jeździć i w jakim stylu chcę się ubierać. Więc po prostu wybrałem ciuchy tekstylne ze średniej półki. One są z tymi wszystkimi zabezpieczeniami przed uderzeniem. Dobrze jest tak samo kurtka. Dobrze jest się po prostu wybrać do sklepu i po prostu dopłacić za to, że pan czy pani ci doradzi, jak te ciuchy mają na tobie leżeć, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Kupowanie przez internet ja osobiście odradzam, chyba że ktoś ci doradzi w sklepie, spiszesz sobie model i kupisz ten sam przez internet taniej. Tak samo kask. Nie ma co kupować kasku przez internet, bo jak masz pierwszy sezon, to tak naprawdę nie wiesz, jak on ma być dopasowany. No nie zwraca się uwagę tak, ile ten kask waży, czy potem jak przyjedziesz tym kaskiem jakieś 200 km, czy ci nie będą bolały barki, czy szyja ci nie będzie boleć. Tak więc dobrze jest pójść do sklepu i niech ci ktoś doradzi, jak on ma na tobie leżeć. Ceny kasków. Ceny kasków dobrych No, zaczynają się od 1000, no, w górę. Im ładniejszy kask, tak naprawdę z jakimiś wzorkami, tym droższy. Na co ja bym zwrócił uwagę, gdy będę kupował następny kask, to na pewno na wagę, żeby był jak najbezpieczniejszy i jak najlżejszy. Ale to wiem teraz, no trzeba popełniać błędy, żeby po prostu wyciągać wnioski. I po to jest ta właśnie seria. Buty motocyklowe. No tutaj też jest bardzo ciekawy temat i szeroki, bo tych butów jest multum. Generalnie buty motocyklowe są niewygodne. Jeśli ty lubisz na przykład gdzieś sobie pojechać i pójść sobie na spacer, to musisz sobie kupić coś alternatywnego i nie jesteś jakimś zagorzałym motocyklistą, który będzie jeździł po torach, to dobrze jest sobie właśnie wypośrodkować ten temat, tak żeby w razie czego ta kostka była zabezpieczona, a też żebyś mógł normalnie chodzić. Dobra, przejdźmy teraz do motocykli. Jaki motocykl na pierwszy sezon? Chopper, naked, ścigacz czy cross? No ja jestem fanem chopperów, zawsze mi się choppery podobały, ale jak po prostu przez ten okres czasu, gdy chciałem kupić motocykl i tam się zawsze przyjechałem jakimś, nigdy nie czułem, że to jest to. Chociaż podobają mi się w dalszym ciągu, ale wiem teraz, że jest to zła pozycja na nim i uważam, że to nie jest taki dobry motocykl, jeśli na przykład mieszkasz w mieście i chcesz jeździć w miarę płynnie i omijać korki. Naked na plus brak owiewek, przez co można po prostu czuć tą prędkość, ale też nie polecam na przykład na pierwszy sezon 600, bo to już jest duży motocykl i silny. Ścigacz. Na pierwszy sezon, jak jeździłem, też nie polecam, ono pełno owiewek, nie czuć na nim w ogóle prędkości. Czasem <laughs> zakręt może nas po prostu zaskoczyć. Cross. To jest mały motocykl, wysoki, lekki i ten motocykl bardzo dużo jest nam w stanie wybaczyć, gdy na przykład wpadniemy w dziurę, nie wiem, jakiś błąd, tam jest duży, są duże amortyzatory, wysokie koła, ale nie zawsze się musi komuś on podobać. Na czym ja bym się skupił? Generalnie ja bym się skupił na nakedach do 400 pojemności i maksymalnie do wagi 170 kg. A dlaczego? To jest lekki motocykl, dużo wybaczy, nie jest za silny. Wchodzenie w zakręty jest dużo, dużo łatwiejsze niż na przykład taką 600, 700 i tak dalej, i tak dalej.
Ważne jest, żeby po prostu przy pierwszym motocyklu nie kierować się tym, co ktoś powie, tylko tak kupić taki motocykl, który po prostu sprawi, że będziesz miał banana na ustach i będziesz uśmiechnięty. To jest najważniejsze, bo wtedy się będziesz czuł pewnie. A to, czy ktoś coś powie, że takim to jest zły, czy nie zły, miej to po prostu w dupie. <laughs> Też oczywiście ten motocykl pierwszy nie powinien być nie wiadomo jak drogi, bo różne rzeczy się mogą stać, możesz popełnić jakiś błąd, możesz się pośliznąć, możesz różne rzeczy zrobić i nie przejmować się z tym, że podniesiesz ten motocykl, otrzepiesz się z kurzu, wstaniesz i pojedziesz dalej, a naprawianie czasem jest lepiej kupić nowy motocykl niż naprawiać już popsuty. Tak więc podsumowując, najważniejsze przed kupnem ciuchów przejść się do sklepu, niech tam ktoś Wam doradzi, co kupić. Przed zakupem jakiegokolwiek motocykla przyjeździć kilkoma i sprawdzić, czy ten, który nam się tak naprawdę podoba, ten typ, czy my się w nim dobrze czujemy. Nie przejmować się tym, co ktoś powie. To jest Twój pierwszy sezon i to Ty masz się dobrze czuć, masz dobrze wyczuć ten sprzęt, to tylko Ty jesteś odpowiedzialny na tym motocyklu, nikt inny. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.